Cześć! W dzisiejszym odcinku zobaczycie miasteczko Reszel. Znajdują się tam między innymi Zamek Gotycki, Kościół z czternastego lub piętnastego wieku oraz most z czternastego wieku. Zacznijmy jednak od zamku. Budowa rozpoczęła się za czasów Kazimierza Wielkiego i należał on do biskupów warmińskich, jednak kilkukrotnie przechodził w ręce zakonu krzyżackiego. Teraz znajduje się tam hotel, restauracja i muzeum tortur. W kościele jest druga wieża, jeszcze wyższa. Trochę tam wieje. Jest też kot i spichlerz. A w okolicy znajduje się też miejscowość Święta Lipka, w której jest sanktuarium barokowe.